A tutaj żeby do tyłu troszeczkę. Oddajemy tutaj, proszę bardzo.
Witamy. Jesteśmy nauczycielami ze Stowarzyszenia Nauczycieli i Pracowników Oświaty Nauczyciele dla Wolności. Nie zgadzamy się z segregacją sanitarną w szkołach, ani także z przymusowym szczepieniem. Wczoraj pan minister niezdrowia oznajmił, że jesteśmy kolejną grupą, która będzie przymuszona do szczepień.
Hańba!
Nie zgadzamy się na to. Wzywamy was do pomocy nam. Musimy razem walczyć z tym. Nie łudźmy się. Po nas przyjdą dzieci. Jeżeli my będziemy musieli być wyszczepieni, to w szkołach również są dzieci. I one będą także musiały być wyszczepione. Już 13 grudnia rusza program szczepienia młodszych dzieci od 5. roku życia. Wiemy doskonale, jaka jest to data. 13 grudnia. Nam odebrano tylko teleranek, a tym dzieciom zdrowie. Działamy.
Hańba! Niedzielski posąg!
Jeszcze niedawno nasz minister, właściwie nie nasz, nasz minister nie nasz edukacji obiecywał, nie będzie w szkołach miejsca na segregację. A co mamy teraz? Dzieci są dzielone na zaszczepione, niezaszczepione.
Przypomnieliśmy niedawno ministrowi Czarnkowi, co nam obiecywał. 12 listopada skierowaliśmy list otwarty do ministra Czarnka, przypominając mu o jego obietnicy. Czekamy na odpowiedź na pytania, które również do niego skierowaliśmy. Niedawno, bo przed 1 grudnia, czekając na wjazd, tak się mówi, kolejny wjazd ustawy segregacyjnej, ja już nie pamiętam której, nie pamiętam który raz, tak, ona miała wjechać. Nauczyciele wystosowali pisma do wszystkich posłów. Złożyliśmy je w skrzynkach podawczych w Sejmie. Niektórzy posłowie dostali inną treść listu, bo są posłowie, którzy są z nami. Wiadomo, o kogo chodzi. Oni dostali podziękowania. Pisma nasze można przeczytać na stronie naszej www.nauczycieledlawolności.pl. Mam apel do rodziców. Szukajcie nas w szkołach. Nas jest mało w każdej szkole. Jedna, dwie osoby. Można nas łatwo poznać. Nie mamy niebieskiej szmatki.
Brawo! Brawo!
Także walczymy razem. Nas mało, będzie więcej. Jest nas mało, będzie więcej. Jest nas mało, będzie więcej. Rodzice mają wielką moc. Jedynie jeszcze dyrektorzy słuchają się rodziców. Są szkoły, brawo, brawo, są szkoły, w których nauczyciele widzą uśmiechy dzieci. Większość natomiast nie, ponieważ skrywa je tak zwana magiczna szmatka. Teraz poproszę głos koleżankę, która przedstawi kilka faktów dotyczących segregacji.
Szanowni Państwo, ja będę szybko mówiła, a raczej nawet czytała, żeby się nie pogubić, bo wiem, że nam zależy na czasie. Szanowni Państwo, owszem, mamy w szkołach fale, ale fale bezprawia, dyskryminacji nauczycieli i uczniów. Mierzymy się z narastającą falą łamania przepisów, przepisów RODO, naruszeń konstytucji i falą podziałów społecznych. Nauczyciele i uczniowie są karani poprzez wysyłanie ich na bezprawną kwarantannę. Wystarczy czasem jeden pozytywny test i zamyka się całą szkołę.
Niestety na kwarantannę z kontaktu są kierowani tylko niezaszczepieni nauczyciele i uczniowie. Niektórzy nauczyciele są już trzeci raz na kwarantannie w jednym miesiącu. Czy to jest normalne? Sanepidy powołują się na rozporządzenia, które nie są zgodne z ustawą i konstytucją. Odnosimy wrażenie, że sanepidy nie walczą z COVID-em, a z osobami niezaszczepionymi. Wiemy, że przyjęcie preparatu nie daje żadnej gwarancji odporności przed zachorowaniem, co wynika z charakterystyki produktu, więc osoba zaszczepiona, która po kontakcie z chorym może być zarażona, a sanepidy nie orzekają kwarantanny wobec takiej osoby, może być transmiterem i stwarzać zagrożenie dla osób zdrowych. Czyż nie jest to jawna dyskryminacja, że wysyła się tylko nauczycieli niezaszczepionych na kwarantannę? Nauczyciele nie wiedzą, kto ich kieruje na kwarantannę. Czy to dyrektor, czy sanepid, a może SMS od nieznanego nadawcy, a może jakaś automatyczna sekretarka. Gdzie są procedury kierowania na kwarantannę? Pytamy się, jaka jest podstawa prawna takich działań. Okazuje się, że cała odpowiedzialność za to bezprawie została zrzucona na barki dyrektorów. I to nie oni mogą w przyszłości odpowiadać za swoje decyzje. Nauczyciele, ale przede wszystkim dzieci, poddawane są ogromnej presji, są szykanowani i piętnowani. Również za to, że nie noszą maseczki. Niektórzy nie są wpuszczani do szkoły, mają obniżone zachowanie, stoją w kącie, są straszeni policją. Wśród uczniów i nauczycieli wzmagają się stany lękowe i depresja. Szkoły stały się niestabilnym miejscem, w którym nauczyciele zajmują się promowaniem szczepień, a ci, którzy nie przyjęli preparatu, nie mogą uczestniczyć w wycieczkach, szkolnych imprezach, innych w życiu szkolnym. Wmawia się uczniom, że jedynie szczepienia chronią ich przed zdalnym nauczaniem, a niezaszczepieni uczniowie są winni kolejnej fali. Już kończę. Gdzie jest w tym wszystkim konstytucja? Gdzie równe traktowanie wszystkich wobec prawa? Opamiętajcie się, politycy, i przestańcie dyskryminować i segregować Polaków oraz zmuszać do szczepienia. Zatrzymajcie te totalitarne zapędy. Na szczęście są jeszcze szkoły, gdzie dyrektor ma moralny kręgosłup i stosuje logikę prawną. Wśród nas są też tacy dyrektorzy, za co im bardzo dziękujemy. Pozdrawiamy naszych wszystkich kolegów, koleżanek z naszego stowarzyszenia Nauczycieli dla Wolności. I jeszcze na koniec taka moja mała dygresja. Proszę Państwa, pracuję w szkole 32 rok, ale nigdy nie spodziewałabym się, że przyjdzie mi tu stanąć i walczyć o godność, wolność i równe traktowanie nauczycieli i Polaków. Dlatego mówimy stop segregacji!
Stop segregacji sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej!